Kontaktowa.
Dobrze, dobrze. Świetnie uderzona piłka w zasadzie nie do obrony.
No nikt się nie spodziewał.
2-1 to nie jest duża przewaga.
Dobrze, lecimy z nimi, lecimy z nimi, dobra, teraz lecimy.
Ja pierdolę, na samym końcu jest ten drużyny. Najsłabszy w grze. Super. No pod górkę, kurwa. Nie dość, że tydzień czasu, kurwa, nie grałem, to powinni, kurwa, chyba to uwzględniać. Dobra, kurwa, wrócił, może pogra, może, kurwa, da coś, kupi, zarobić, kurwa. To mu dajmy parę lepszych losowań. To chuj, dostajesz jeszcze gorzej, kurwa, niż było. Rozumiesz?
Mhm.
No.
Całkiem zniechęcił.
Bardzo się cieszę, kurde, wracając i grając w WOT.
Dobrze, dobrze, jedziemy teraz.
Kurna, coś tu.
Puść, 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 puść komuś. Dobrze.
Jaje? Z jajem chyba.
Ładnie, ładnie!
Kurwa, wykryłem wroga i wróg wykrył mnie. To są, kurwa.
Poproszę o falę meksykańską na
No żart, no. Z góry była nie poleci.
Mam go na celowniku.
No widzisz, to jem to. Pikuś.
Dobrze.
Tak jest, żółty karnet.
Od razu kurde czerwony. Dobrze.
Jakiś, kurwa, najsłabszy w drużynie, kurwa. Mam, kurwa, nawet dwa wykrycia w tej grze już.
Tutaj jestem tutaj na tym.
Do tyłu. Żeby się przetransformować.
Straciliśmy gąsienicę.
No dobrze, żebyśmy uspokoili trochę grę.
Super. Dostałem już gąsienicę.
Ojej.
Nie, za blisko są ci przeciwnicy.
Widziałeś, jak się ten klon ruszał?
No chodź tu, chodź tu, kurwa, zobacz.
No tam dziewiątka jedzie, nie?
Ale lekko.
No ciężka jest, Conqueror.
Że będzie rzut
No, ale ja widziałem lekkiego tu.
O.
Dziewiątkę.
Gotów do strzału.
Kurwa, jeszcze stój, chamie złoty.
No dobrze, dobrze.
Ładuj się, kurwa.
Kurwa, ten lekki chyba chce wyjechać na mnie, bo tak objeżdża mnie.
No na ciężkiego tu próbuję.
Włączyłem te dokładne strzały, kurczę.
No nie, no jest tutaj.
Różowe i fioletowe to są barwy.
Pięknie. No bo ktoś celował we mnie, nie?
Precyzyjne wykończenie było.
Nikt mnie nie wykrył sobie. Kurwa mnie tutaj się kurwa wykryli nas.
No jaką kamerę mówiliście, żeby zamienić?
Ciekawe jak.
Współpracy.
On mi tu jak ja za skałą kurwa jest.
Która to jest opcja?
No, zajebiście.
Kalibracja obrazu?
Odbijam się od was.
No i obiliśmy tego lekkiego kurwa szmatę.
Tam kamery.
Kamera, kurde, nie zdążyłem, ale no.
Żoda mi to. Szkoda, że nie, to nie ja byłem. Ja bym miał już pierwszego kurwa. Ale nic z tego kurwa.
My mamy dwóch napadziorów i dwóch pomocników chyba, tak?
Wyprzedził mnie tam, niestety.
Wy jesteście.
Ja jestem prawy pomocnik.
Ja jestem lewy pomocnik.
Conqueror.
Spokojnie, obiegam.
Puszczono za bardzo.
Następny lekki jedzie, kurwa. Ja pierdzielę.
Tak jest presja cały czas.
Będę ci podał od razu.
I on tam jest za skałą.
No!
On jedzie na ciężkiego, chce jechać. Nie, lekki na lekkiego.
Już kurwa odbijam się, no. Chcę pomóc naszemu.
Pięknie. Jestem za tobą, ale daleko.
Ja pierdolę, no.
A! Tak.
No nie byłem w stanie nic mu kurwa zrobić, no.
Nie, no jak o Jezu!
6-8. Tragedia. Była tragedia. Jest.
No druga żółta, czerwona.
Noż kurwa, no nie trafiam jeszcze, ludzie, trzymajcie mnie.
Ojej.
Kurwa, tu 29 tu jedzie.
Dobra, gościu. Nara. A to jest jeden z tych graczy naszych? Znaczy z tych, co grają?
Chyba tak.
Jeden jest tutaj.
Dostał ode mnie. Spróbuję ci pomóc jeszcze. Dostał. Jaki fart miałeś. Wreszcie nie wychylaj, bo tam niszczyciele są, wiesz, tam widzisz na AD.
Widzę, widzę, widzę.
D9.
Jako oznaczony jako gracze.
Ja pierdolę.
Środek. Okej.
Widzieliście, jak przeskoczyłem?
Okay. Kurde, nie mówiłeś, że puszczasz.
Ja też
Nie, No to nie, to się dzieje, wiesz.
Odbiłem się AT7.
Tu z tyłu jedzie, wyjeżdża.
Widzę.
Gościu z tyłu wyjeżdża.
Widzę, widzę.
Tylko uważaj, uważaj.
Widzę, widzę, już obróciłem się.
Górą nie ma co podawać.
Dobra.
Jadę tutaj. Co to jest?
Znowu przejmą to.
No, ode mnie dostaje, wszystko wchodzi.
Też trafiłem go.
Dobra, jeszcze takie nasze dwie salwy.
Tak, ale...
66.
Chociaż za bardzo się cofam.
Ojej, z czerwonych kurwa napierdala, nie?
Kurwa, nie trafiłem.
Spoko, wracamy.
Jedź, dobra, robimy.
Dobra.
Jeszcze jeden następny tu jest.
Następny jest też na dobicie.
Z pierwszej!
Dobra, zginął.
Ten Kraft Panther, ale się przeładowuje szybko.
No, nie wiem, czy ja, no gdzieś tam byłem w pobliżu.
Ciężka kolejna bestia.
Teraz uwaga.
Tiger.
Chyba ja spalam.
Siódemka to. Niszczyciel.
Teraz uwaga, uwaga.
Boją się, popełniają błędy.
A już wraca, już wraca.
Co on stoi? No, w samej górze. Nie mam przebicia. No ale uciekł. Niszczyciel sprawy.
Przejdziemy, zawsze idziemy lewą połową boiska.
Niszczyciel jest na dobicie. No ten nasz ciężki kurwa zginie.
Czasem czy na PS4
Z przodu jest niszczyciel. Ciężki z przodu. T29.
Ła.
Dobra, byśmy pomogli tutaj, kurwa. Ten niszczyciel najlepiej zabić, bo kurwa na dobicie jest. Dobra, poszedł.
Za daleko, za daleko.
Drugi niszczyciel też jest na dobicie.
Cofnij, cofnij, cofnij!
A to AT7, no.
Na środeczek?
To nie tak na dobicie, on trzeba z boku go. Tylko uwaga na ciężkiego sprawę z lewej.
Oj.
Nie, mogłeś jeszcze to rozegrać.
Kurwa, jeździ szybciej, to trzeba go od tyłu zajechać. Jeżeli jesteś w stanie szybciej to zrobić. Ja nie mogę szybciej jechać.
No tak szybko nie jadę.
O kurwa, ale on nas objeżdża. On ucieka od nas. Ja pierdolę. Widzisz, gdzie on jest?
Ten niszczyciel?
No.
W końcu musiał ci zabrać.
No właśnie o to chodziło, żeby nie zabrał.
No i zostaliśmy we dwójkę teraz.
Tak samo szybko jak...
I nie wyjeżdżamy do przodu, bo jesteśmy kurwa niskie tiery, nie?
No tak, można.
Niech oni przyjadą do nas. Ale to i tak przegramy. Nie, nie ma szans, kurwa.
Nie dziwię, że ścieżek Tomek.
Dwa ciężkie czołgi, nie?
Do środka, do środka, do środka.
Ciekawe, jak frajer mnie kurwa trafił, no. I takie bzdury. Za złomem stoi i mnie trafił, no.
No gdzie ty? A to...
Mhm.
No ale to tam się nie wychylaj. Ja tu poczekam na nich. No, są kurwa. Niby siódemki na siódemki, ale kurwa. No tam pierdzielę.
O nie.
Za tym złomem stoi, uważaj.
O jest.
Jedzie z tej strony. Tiger.
Dobra, panowie, dobra, dobra.
Nie trafiłem.
Jest na dobicie.
O panie, gdzie tam na sam koniec świata?
Z tyłu mi wyjechał, zabił mnie. Dobra. No jest kurwa pełny on jest prawie. To nie masz szans. Od jednego strzału giniesz. Ech. Chciałbyś spróbować go kurwa objeżdżać dookoła, jeżeli dałbyś radę, ale to...
Co to? Jak on za złomem stał i mnie trafił, no kurwa, to jest oszustwo. Było oszustwo jawne. No już słabo jeździłem. Było szybkości.
No, ja dzisiaj mam 4 porażki, jedno zwycięstwo. I co, będziemy pierwsi? Pewnie tak. 3000 uszkodzeń zrobiłem, kurwa.
No, piąty.
No, stary numer, kurde. Człowiek jest pierwszy, drużyna przegrywa, no. To jest normalne u mnie. 3000. Szóstką, siódemką. Na dziewiątki. Było dziewiątki. Były ósemki. Ja robię 3000 obrażeń. No,